Hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym First Looku z Zuzą. Dzisiaj spojrzymy na ostatniego First Looka, jakiego mam. Ponieważ nie będę prawdopodobnie nabywała dodatków, w sumie tych akcesorii film, więc to są ostatnie. Ale nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Słuchajcie, tak tylko pozwoliłam sobie w ramach First Looka sprawdzić po prostu, bo wiecie, jak ta gra się przecina. Pozwoliłam sobie sprawdzić, czy dla małych dzieci, dziecka i dla nastolatek jest coś. No niestety nic nie ma, więc tutaj nie sprawdzałam, więc nic nie wiem. Więc przejdziemy od razu do włosów. Wiecie po prostu, jak to bardzo lubi się zacinać. Szczególnie jak macie tyle dodatków, co ja. Ups. Okej, nie mamy żadnej fryzury. Fryzury z dodatkami też nie. Brwi i rzęsy też na pewno nie doszły, bo to, wiecie, normalne, że nie dochodzą. Dobra, to idziemy do stroju. Idziemy zobaczyć stroje na co dzień. Powiem wam, że jestem bardzo ciekawa tego dodatku, bo no, mam nadzieję, że jest, że te ciuchy są takie użyteczne, bo to są z tego oryginalnego sklepu Diesel. Okej, mamy tutaj takie... W ogóle źle robimy. Powinniśmy najpierw zacząć od bluzek. Dobra, mamy tutaj takie kurteczki. Okej, mamy taką kurteczkę. Oczywiście tu jest, nie wiem, czy zauważyliście napis Diesel. Z tyłu nic nie ma, bynajmniej nie widzę. W trzech kolorach, wiadomo, kolory to za bardzo nie musimy się wzorować kolorami, ponieważ zawsze możemy je fajnie sobie zmienić. No ale kurteczka sama sobie jest bardzo fajna. Szkoda, że dla nastolatki nie ma na przykład jej. Dobra, dalej mamy taki w sumie taki a la crop top. Czyli taki ucięty, chociaż pępka nie pokazuje, ale coś w takim stylu. No, całkiem fajny, to też zawsze na druk możemy sobie zmienić jakiś. Okej, teraz mamy taki... Uuu. Aha, to ma imitować takie falbanki, jak widzicie. No tak powiem wam, no może te jednokolorowe bardziej mi się podobają. Te mi się nie podobają, dobra. Dalej zwykły długi t-shirt, to jest fajne, ja lubię długie t-shirty. Normalnie w życiu, wiecie, <laughs> i jak i w Simsach, więc super. Kolejny mamy Nie mam pojęcia, co ten tutaj wzór ma oznaczać. Chyba taką zorzę, chyba, wiecie, polarną. No, ten jest całkiem fajny, chociaż tak moim zdaniem trochę pogrubia. Uuu, tutaj jest tak fajnie wycięty. Zuza, jakby miała spięte włosy, to by było fajnie widać jej tatuaż. No, powiem wam, że jest okej, tylko że tak mi się wydaje, że tutaj troszeczkę ją pogrubia. Dlaczego to mi tak znikło? Nie wiem, dobra. Nic się nie stało, tego nie było, idziemy dalej. Mamy tutaj takie coś. O, to jest fajne. Patrzcie, to jest akurat fajne. To mi się podoba. Taką na rameczkach bluzka. No i przecież nie mogło zabraknąć też bluzki z napisem diesel. No, powiem wam, że może się przyda. Tylko mi się tak diesel śmiesznie kojarzy z samochodami, wam też? W sensie z benzyną, dieslem. <laughs> Okej. Dobra, spodnie. Pierwsza para spodni. Takie boyfriendy. W ogóle ostatnio chciałam sama sobie takie spodnie zakupić. <laughs> Mi się podobają osobiście, bo lubię takie spodnie, jak właśnie mówiłam, <laughs> chciałam sobie sama takie kupić i mi się podobają. Ale te jasne mi się podobają. Dobra, dalej mamy... O, te są fajne. One wyglądają jak takie normalne dżinsy, wiecie, nie takie dopasowane, tylko takie normalne, zwykłe dżinsy. Takie trochę tutaj jakby sprane. Mi się podobają. Dalej mamy ala dzwony, które... Powiedzcie, która z was nosi dzwony teraz? No nie wiem, może się przyda. Przydadzą kiedyś, może. Zobaczymy. Takie teraz dzwony to mi się kojarzą tylko i wyłącznie do takich ubrań galowych. Chyba tak. Okej, zobaczcie, jak dużo spodni doszło. Kolejne spodnie, takie z przetarciami jakby. No, całkiem fajne. Wszystkie są właśnie takie dosyć odstające, nie są takie płaskie, w sensie taką płaską teksturę, tylko są właśnie takie jakby trójwymiarowe. Tak chciałam to powiedzieć. Dalej mamy coś, co śmiesznie wygląda, szczególnie dla butów. Ale kto wie, może kiedyś się przyda. Takie z szelkami. Kiedyś to było bardzo modne, pamiętam, że sama kiedyś nosiłam takie szelkowe rzeczy. Mamy tu chyba rurki. Okej, i podobają mi się te białe. Bardzo ładne. I czarne mamy, i niebieskie. Tylko tak też mi się wydaje, że trochę biodra jej pogrubiają. No ale wiecie, to tylko gra i Sims. No i mamy też takie bardzo podobne do tamtych, tylko takie jakby biodrówki bardziej dopasowane. Tak mi się wydaje. Okej, to tyle by było. Teraz przejdziemy do kostiumów. I jeśli chodzi o kostiumy, To mamy właśnie takie coś, co przypomina mi bardzo piżamę. Zresztą chyba pobrałam coś podobnego z jakiejś strony. Okej, dalej mamy taki... Uuu. To wygląda jak taka ala parka, taka kurtka. Fajnie to wygląda, podoba mi się. Ten pasek też taki, no to fajnie, fajnie, mnie się podoba. Okej, dalej mamy taką sukienkę, która fajna by była moim zdaniem też do spania. Diesel. Patrzcie, mamy taki cały... Jak to się nazywa? Taki kombinezon? Chyba tak. No całkiem okej, tylko trochę za mocno. Te spodnie są rozkloszowane tutaj przy nogawkach. Mamy taką sukienkę, taką ala jeansową, bynajmniej ta wyglądała. Tak długa jest. Nie wiem, czy moja simka by ją ubrała kiedyś. No ale wiecie, trzeba spróbować czegoś nowego zawsze. Okej, kostiumy wrócimy i weźmiemy szybko i coś zmienimy. Bo będziemy jeszcze potem sprawdzać, czy są jakieś dodatki. Weźmiemy jej tą diesel. Albo nie, to i tam. Dobra. <laughs> Nieważne. Wizytowe. Szkoda, że żadna fryzura nie doszła, no ale właśnie to była ta marka Diesel, no to się nie dziwmy.
Eber.
Okej, to są te trzy rzeczy, co już były. A wizytowa jest też ta bluzka, taka ala z falbankami, spodni nie ma żadnych. Okej, piżamy.
Balumi la Zixna?
Zuza, co ty sobie za piżamę wybrałaś? Okej, mamy jakieś majtki, i które mi się bardzo podobają. Tylko tak, tu muszę mieć jakąś metkę oczywiście z dieslem. Bez tego wyglądałoby... Patrzcie, tak bez tego, o wiele ładniej. No dobra, ale no... Jakoś damy radę. <laughs> Tutaj nie ma. Myślałam, że jakieś nowe kapciuszki dojdą. Okej, sportowe mamy te takie, ten ala crop top i tą długą bluzkę.
Anavi.
Kąpielowe stroje. Tutaj jestem ciekawa.
Babu.
Mamy, słuchajcie, zobaczcie, jaki fajny stanik. Ten czarny jest fajny. I do tego mamy pasujący dół. Tutaj jest takim ala piórko, coś tam. Okej, no to zobaczymy ubranie wyjściowe.
Anavit.
Nie ma. A, dobra, są te spodnie, chociaż taki plus, że możemy sobie spodnie wziąć. Buty, buty, nie ma butów. Dodatków pewno też nie ma. Więc to było tyle dla rzeczy dla kobiety. Weźmiemy sobie, dodamy tutaj Sima, żebyśmy potem mogli go od razu skasować i nie zmieniać na Zuzę. Bo to tylko dłużej trwa. To słuchajcie, ja wybiorę Sima i do was wrócę. Okej, już jestem. Wybrałam rzeczy, sprawdziłam czy brodę i tak dalej. Wybrałam rzeczy. Zmieniłam mu tylko fryzurę, bo był łysy. Ale on całkiem fajnie wygląda. Tak i sprawdziłam, czy jakieś brody i tak dalej nie doszły, ale nic takiego ciekawego nam nie doszło. Nie mogę filtrować tego, nie wiem czemu. O, jeszcze mi się przycięło, widzicie? Tak to jest w życiu. Tak to jest. On pewno czeka cały ciekawy na swoją metamorfozę, na bycie modelem. <laughs> O, dawaj, dawaj. Okej, jest. Mamy. Diesel akcesoria. Okej, mamy... Uuu, tu widać, że troszeczkę jest tych rzeczy, to fajnie, bo dla facetów zawsze mi brakuje czegoś. Chociaż już nie jest tak źle. Mamy taką bluzkę z takim czymś, taką głową tutaj a la New Yorkiem na tej głowie i w ogóle tą koszulkę jakbym gdzieś już widziała. Ale no, całkiem spoko dla nastolatka, ale oczywiście nie ma takich rzeczy dla nastolatka, co nie? Dobra, coś ala w stylu... Myślałam, że to są ogrodniczki, a to jest taka bluzka z takim Welcome to Works While. Works While. Interesujące. Nie wiem, napiszcie, co o tym myślicie. Okej, mamy taką narzutkę, która myślałam, że będzie taką bardzo fajną narzutką. Tak trochę tandetnie wykonana jest moim zdaniem. Tak. Jak taka zarzucona ni to koszula, ni to kurtka. Tutaj mogłaby być lepiej po prostu. Zobaczcie, taka niedoszyta. Nie podoba mi się w ogóle. Nie. Kompletnie na nie. Dalej mamy coś takiego. Ja lubię takie bluzy, więc na pewno się ta bluza przyda. Fajna nawet jest. Nawet jest fajna. Dalej mamy kurtkę, nie kurtkę, taką właśnie bluzę. Słuchajcie, no powiem wam, że tak jak o teraz miałam. Tak. O, idealna, ale kurczę to... Słuchajcie, często mam tak w simach. Po prostu znajduję idealne rzeczy i takie detale mnie po prostu denerwują, naprawdę. No ale dobra, nie będę się tutaj rozwodzić, tylko szybko wam pokażę. Okej, to mi się już widzę, że będzie podobać. Mogła być trochę dłuższa, ale jest spoko. Sówki są fajne.
Oh.
Kolejna bluza, bluzy lubię, więc szczególnie takie normalne. Nie lubię takich dwukolorowych, żeby ramiona <laughs> były dwukolorowe. Tu mamy więcej kolorów. Dobra, fajna jest. 55 TSL. Zobaczcie, ile tych rzeczy jest. Dobra, bluza, która wygląda właśnie taka sprana. No wiecie, takie są modne, takie hipsterskie. A nie, kompletnie na nie. Kolejna bluza i ta jest mega. Uuu, ta mi się podoba. Ta mi się podoba. Dobra. Kolejna bluza, ta też mi się podoba. A, bardzo mi się podoba. Koszulka takim troszeczkę dłuższym rękawem niż normalnie, bo wiecie, zawsze są gdzieś właśnie tutaj, gdzie jest ta taka zszywka, zaszywka, nie wiem jak to się nazywa. A ta jest troszeczkę dłuższa. Dobra, dalej mamy koszulę. Taką ala kurtkę koszulę, tak średnio mi się podoba. Okej. Słuchajcie, dla takiego Harley'owca to by było okej. Lucky Harmer. No, fajne. <laughs> Okej, mamy katanę. Katanę niczym z lat 70. czy 80. Kiedyś takie się nosiło. Moja mama taką katanę nosiła, mój tata, więc... <laughs> Okej, mamy tutaj taką marynarkę, taką trochę imprezową, bo tutaj jest z jakimiś błyszczącymi detalami. No i ostatnia rzecz to jest 55 DSL and koszulka takim wężem. Ja mu dam tą bluzę, bo mi się strasznie podoba. I przejdziemy do spodni. Okej, pierwsze spodnie mamy takie obcisłe coś, które spłaszczają mu tyłek. Ale są całkiem spoko. Tutaj takie mają zaszywanie, przetarcie. A całkiem fajne. Dalej mamy takie spodnie, które są fajne, tylko ten kolor mi się nie podoba, ten pierwszy. Chociaż jest całkiem... Nie, no ten niebieski jest gorszy. Dobra, krótkie spodenki, które są fajne. Te mi się podobają niebieskie. I są takie luźne, wiecie, nie obcisłe. Dalej mamy takie obcisłe spodnie. One są no takie dosyć obcisłe, przetarte. Podobne mam ściągnięte już, ale nie ubierałam ich na moich simach. Dobra, dalej mamy takie, które mi się w ogóle nie podobają, bo są tutaj za mocno takie rozkoszowane. I mamy takie też spodnie. Nawet nie wiem, jak je nazwać. Dobra. I przejdziemy do kostiumów. I o dziwo, żadnych kostiumów nie ma. Buty.
Też nie ma dodatki, też nie ma wizytowe.
Oh, Zadurpa.
Tak świetne sobie ciuchy wybrałeś. Okej, mamy tutaj tą marynarkę i taką ala koszulkę, coś tam. I spodnie pewno będą... Uuu, nie ma żadnych spodni. Dobra. To idziemy do piżamek.
Weeb.
Ale masz gacie w kratkę. Dobra. Mamy gatki z napisem <laughs> Diesel. W ogóle co to jest? Lol. Ale tyłek ma przynajmniej fajny, taki okrągły w tym. Dalej mamy sportowe, to są te wszystkie bluzy, koszule i tak dalej, i tak dalej.
Sool.
Krótkie te spodenki, fajne. One mi się podobają. Okej, i zobaczymy sobie kąpielowe.
Arpsachig.
Nic nie ma i ubrań na dwór. Mamy te bluzy, więc duży plus tutaj.
Yaka.
Myślę, że mogłabym stworzyć rodziców moich w latach 60., 70. albo... Przepraszam, w 80. latach, tak, to były lata 80. Jaki nie... 80., 90., o ten przełom taki. Wtedy były takie kurtki, takie noszone. Teraz też są, zresztą, dobra. Więc pójdziemy sobie zobaczyć wszystkie. Już nie będziemy go kasować, bo to jest w ogóle no sens.
Sool.
Obojętnie co tam wybieramy, on chce być hodowcą robostworzeń. I damy mu imię Rysiek Kowalski. Niech ma Rysiek. Nie wiem czemu Rysiek, tak mi pierwsze co przyszło.
Suzel.
Kontynuuj. Jak ona mogła iść z Ryśkiem? Przecież jej mąż to Christopher. Dobra. A wprowadź do domu, wybierz, czy to tam wybierz rodzinę. Nie, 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 ja nie chcę tego. Ja chcę pustą parcelę, która będzie się nadawać, żeby wam pokazać to wszystko. Mam nadzieję, że jeszcze ze mną jesteście, że nie wyłączyliście mojej gadki i jeszcze zostaliście ze mną, aby oglądać tutaj to wszystko. Dobra. Tego nie chcemy. Idziemy, zestawy stylistyczne. Proszę bardzo. Wow! O!
No słuchajcie, no myślałam, że będzie tak chociaż jedna taka długa strona. Ja tu zobaczcie, jaką parcelę dałam wielką. Dobra, to pójdzie to szybko. Pylon Chain Glam Table. No mamy taki stół, który wygląda tak. Słuchajcie, jak jest tak mało rzeczy i ostatnio mówiliście, że przynudzałam, jak pokazywałam wszystkie kolory. Więc tak pokażę wam może co, bo tak... Ale w ogóle no są takie... A, słuchajcie, jest zmiana, słuchajcie. Dobra, zobaczymy trzecie. Jest zmiana. Widzicie, z takiego czarnego na taki metalowo-szary i na taki metalowo-kremowy. <laughs> Więc jest zmiana. Nie, no po prostu teraz wam powiem, że się zawiodłam. Tutaj zmiana tak samo jest tych nóżek takich od stołu, a stół sam wygląda taki, nawet nie wiem co to jest. Krab, rak, nie wiem. Dobra, mamy też coś takiego. Taki stół disco. Disco X Radio to Disc. Tak to się nazywa. Dobra, nie podoba mi się w ogóle. Total Flight Case. No nie wiem, może to tak. W sumie to by było fajne do pokoju chłopaka takiego, żeby to zrobić. I tu już mamy, słuchajcie, zmianę. Bo się różnią kolorami. Tak jak widzicie. Są inne kolory. Na szczęście i jeszcze jest taki, o, ten jest całkiem spoko. Chociaż ten pierwszy mi się najbardziej podoba. To jeszcze może zdarzy się, że użyję. Takie samo, tylko że w wersji większej. No powiem wam, że naprawdę zawiodłam się, bo myślałam, że tutaj, wiecie, sypną chociaż trochę więcej tymi meblami. A to tak cienko, no. No, tak to wygląda. Powiedzcie, ocencie się sami. Sorry, kaska nam się skończyła. Mamy łóżko. No, chociaż tyle dobrze. Właśnie to łóżko widziałam w trailerze i to mi się ono tak podobało, bo jest właśnie takich... Tutaj taki New York styl, ale to też można zmienić sobie. Widzicie. No to czarne mi się podoba bardziej chyba. No, tak wyglądają te dodatki. No po prostu masakra, mało tego. Rock chair. A mamy takie... O, w ogóle... No to jest całkiem spokojnie. To jest okej. Powiem wam, że rzeczy są może nawet nie najgorsze, tylko właśnie chodzi o to, że ilość jest masakrycznie mała. Okej. Mamy tak jakby pasujące krzesła do tych... Takie fotele do tych łóżek, mi się tak wydaje bynajmniej. No, są nawet znośne. Mamy...
Kanapy. Tutaj jakby te poduszki były z jakiegoś po prostu, wiecie, jak to się teraz nazywa po polsku? Skóry, o. No, takie trzy kanapy. No a już teraz mamy tylko ozdobnisia, jakieś lampeczki. No, te lampki są akurat spoko, bo na biurko nigdy nie mam takiej. Taką lampkę mamy. Mamy też taką dużą lampkę, która już nie jest na biurko. Wygląda po prostu jak wiadro. Mamy taką lampkę, której nie mogę wam teraz pokazać. I mamy jakieś lusterko. Żeby było, wiecie, elegancko, to słuchajcie, się poświęcę i zbuduję ścianę. I powieszę to lusterko. Wygląda ono tak. No dobra, koniec, żarty żartami. Taka gadka, szmatka. Powiem wam, że jestem zawiedziona, bo tych rzeczy jest naprawdę mało. Ciuchów też, powiem wam, no okej, było trochę tych ciuchów, nie powiem, że nie, ale nie było dla dzieci ciuchów i nie było. To mogli chociaż właśnie tego, że nie zrobili dla dzieci, mogli wynagrodzić to meblami czy coś takiego, a tutaj nic, więc no słabo, powiem wam, że słabo wypadł ten dodatek. <sighs> I niezbyt mi się podobał. Tak trochę zawiedziona jestem. No ale to nic, żegnam się z wami. Napiszcie, co wy myślicie o tym dodatku, czy warto go kupić, czy kupicie, czy macie. A jeśli macie, czy używacie tych rzeczy, to mnie bardzo ciekawi, bo mnie to tak... Te lampki może użyję, może tak... To na pewno użyję. To wiem, że takie krzesełka fajne gdzieś wstawię, bo mi się podobają, są takie nowoczesne, to ja lubię takie rzeczy. Szczególnie jak buduję parcele, to mogę też gdzieś wstawić dla jakiegoś tam nastolatka, chłopca, ale no tak to no jest mało tych rzeczy, nie podoba mi się, więc napiszcie w komentarzach, co myślicie o tym. I do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Niestety już nie usłyszymy się w First Looku. Może usłyszymy się w First Looku, kiedy będą wychodzić Sims 4. Tyle na pewno. Ale na pewno jakieś inne ciekawe serie znajdziemy. Dobra, bo już gadam bez sensu. Trzymajcie się cieplutko i pa pa!